Hej, cześć siemano, z tej strony Panda, a ja witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kupimy sobie skina do Nity, ponieważ mam aż 30 gemów, więc sobie właśnie go kupimy. No dobra, to kupujemy skina Nity, Pandy, no i co, nowy brawler, czyli nowy skin do Nity. Panda Nita, oczywiście go wybieramy, naprawdę bardzo ładny skin, mi się bardzo podoba. No to co, zagrajmy może sobie pierwszą gierkę na solo. Tak, bez cięcia. No i jeszcze w tym odcinku otworzymy sobie jednego Brawl Boxa. I chciałbym powiedzieć, że odcinki nagrywam troszeczkę przed, na przykład 2 dni przed wrzuceniem tego filmu, więc na przykład nie zdziwcie się, że tak szybko mam pucharki wbijane. No dobra, Nitą tak na showdowna vs Leon, no nie jest tak łatwo. Najlepiej bym sobie uciekł. A tam jest Rose. No ale niestety przegraliśmy, mam 10. miejsce, ale zagramy sobie jeszcze raz, bo czemu by nie, straciliśmy 5 puszek na Nicie. Miałem równe 140. No dobra. I to nie gram za dużo, ale może z tym skinem zacznę ją po prostu sobie grać. Dobra, tam widziałem sobie dwa boksy, więc sobie otworzymy. Nita jest fajna ze względu na to, że umie szybciej otwierać te boksy, że znaczy umie dwa naraz otwierać. O nie, od Tary to ja chcę uciekać. Skampmy się może tutaj. No skin mi się bardzo podoba, jest taki wyróżniający się. Naprawdę ładny skin. A i nie pytajcie się, dlaczego mam taką dziwną mapę, a to z tego powodu, że mam jakiegoś moda zainstalowanego, ale za niedługo go po prostu sobie odinstaluję i zainstaluję zwykłą wersję. Ale w sumie mi się lepiej gra na tym modzie, bo jest bardziej przejrzyście. Tu jest chyba ta Tara. Niestety jej tu nie ma, ale tam jest Rose. Sobie może ulta nabijemy. No, nabiłem troszeczkę, ale to nie jest to, co chcę zrobić. Daj mi nabić ulta. Dobra, jest, zadałem 1000. Już po 1000 zadajemy, więc jest bardzo dobrze. Nie mogę też zbyt blisko podejść. Wrzućmy może pandę.
No dobra, nie opłacało mi się tutaj tak tego misia zużywać. Ale przynajmniej mam trzecie miejsce już. No i widocznie tutaj chyba wygra tutaj właśnie Rose. Ale może jeszcze to ugram. Jeśli miałbym ulta teraz. Ale ona ma ulta i... No niestety jest po mnie. No to przechodzimy do następnej gierki chyba. No tak, przechodzimy do następnej gierki na Bounty. No dobra, jestem już na Bounty, grał za mnie bot, ale dobra. Oni zdobyli tylko jedną gwiazdkę, więc nie ma co płakać. Chyba podjadę tego Dynamike'a. Ale tam tutaj jeszcze jest Rose, więc troszeczkę jest niebezpiecznie. Dobra, przynajmniej zabiłem tego Dynamike'a. Mam teraz dwie dzięki mnie gwiazdki. Oj, coś mnie zlagowało niestety. Chyba przeciwna drużyna wygra tą gierkę. Ale jeszcze jest jakaś szansa, nadzieja. No dobra, tutaj mnie zjechała Piper. Musimy odrobić aż 10 puszek, znaczy gwiazdek. No i ta Piper ma mnie zawsze na oku. Niestety miśka mi szybko niszczą. Dobra, rozwalona jest. Tutaj, jak zauważyliście. No dobra, przegraliśmy tą gierkę aż 14 chyba gwiazdkami. Więcej, 16 gwiazdkami, a jednak coś tam zrobiła ta Piper. I przegraliśmy tą gierkę. Otwórzmy sobie teraz Brawl Boxa. No dobra, minus 3 puszki. Otwórzmy właśnie sobie teraz tego Brawl Boxa. I ciekawe, czy coś wydropi. Nie, nic nie wydropiło, ale mamy bonus 2 tikety. To może sobie zagramy jeszcze... Nie, Big Game jest za niedługo. A ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie tutaj łapeczkę w górę. No i oczywiście subika dzwoneczkiem. Cześć!